Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Medieval Dynasty. Kolejny dzień, kolejna szansa na podryw. No, nie słabo. Mam nadzieję, że dzisiaj damy, no przynajmniej do dziewięćdziesięciu, że dojdziemy.
Hail, friend.
Co ty na to? Mm. O, coraz trudniej mi trzymać ręce przy sobie, gdy jestem z tobą. To nie trzymaj. No i nie będę. Eee, dobra, i tutaj, o super. Jestem jak tanie wino, kochaniutki, z każdym rokiem coraz słodsza. No pewnie. O, bez ciebie czuję się niekompletny, pusty. Hmm, ja tam lubię niektóre rzeczy pu- puste. Na przykład wiadro. Można w nie walić i robi śmieszne dźwięki. No i można coś tam wsadzić, nie? Eee, o, jesteś pierwszą myślą, która wita mnie rano. I mamy już dziewięćdziesiąt dwa procent. Eee, zazdroszczę. Moja pierwsza myśl każdego dnia to jak bardzo nie chce mi się wstawać do pracy. A i tyle niuszko. No i tyle by było. Eee, no i gitara.
Goodbye.
Goodbye. No. Dobra, to mm, porozmawiaj z Sambor. Dobra, idziemy do Sambora. Teraz już nie mamy żadnych e, żadnych, że tak powiem, zobowiązań po drodze. Ani w wiosce, przynajmniej, przynajmniej na razie. Przejdziemy się tutaj na drugą stronę, tym mostkiem koło nas. I zobaczymy, czy nie ma tam nic. No na tą chwilę nie widzę, bo tak to już by było widać. Hmm, jeszcze może być tutaj w krzaczorach jakiś wózek. Dobra, widzę, że nie ma. Nie ma? Nie ma. Dobra, to lecimy dalej. Że chaszcze, bo myślałem, że tak się chaszcze rozrosły, że, że nie widać, nie? Ale w sumie idziemy, przejdziemy przez e, Borowo. Tam zobaczymy, czy e, nikt e, nie czeka z umiejętnościami i wiekiem, które by nam odpowiadały. Ryś prze, przebieg.
No, także myślę, że do końca roku się uda. No, już niewiele zostało. Jeszcze tak się tutaj poprzyglądam, bo może tutaj jest jakiś jeszcze wózek, ale nie, jakby był, to by był chyba jakoś tak tutaj pod tym drzewem. Albo pod tym. Dobra, no nie ma, to nie ma. No nie będziemy nad tym rozpaczać. Tutaj jakieś worki chyba są. Tak, nie, nie ma. Nie ma worków. Nie, są worki. O, widzicie. Się schowały za mostem. I nawet coś w tym jest. No, nawet nawóz. A w tym drugim wiśnie. Super. Będzie co pojeść i co popić. Dobra, zobaczmy, czy w Borowie kogoś nie ma dla nas. A potem prosto do Sambora. Tu będzie taki dość krótki, szybki epizod. Przepatrzymy ludzi jak niewolników na targu i pójdziemy dalej. Ewentualnie kogoś zaprosimy.
I have a feeling we're not in the valley anymore.
O, tutaj, tutaj pani nie bardzo. Yy, nie, rzemieślnika nie potrzebuję, a pani? No, nie, dobra, no to, no to nie. Dobra, przejdziemy sobie tutaj tędy. Mam tylko nadzieję, że na żadnych tam kamratów nie natrafimy. Bo po pierwsze nie mamy dość strzał. O, a tutaj trzy orły. No ale dobra, no nie, nie będę strzelał. O, lis. Niech sobie żyją na wolności.
Dobra, nie widzę, żeby ktoś się tutaj czaił w zasięgu wzroku. Borsuki e, zwiastują już rychłą ścieżkę. I oto ona. I tą ścieżką pójdziemy do Sambora. A nie, tutaj już zebrane, dobra. I chyba tutaj nie ma wózka, który spadł z urwiska. Bo był, to był niezły urwisek, co? Tak zwalić wózek. No ale nic tu nie było. Nawet ten wilki żeśmy stąd przegonili. Nie przegonili, no. Wynie, wynieśli żeśmy jako, jako mięso. Gdzie ten orzeł? Jednego orła widzę, a drugiego nie widzę. Dobra. I po orle. Tam gdzieś lisek był, ale dobra, darujemy mu życie. Serio? Wilki? Czy, czy w le... Nie, w lecie żeśmy chyba wilki ubijali.
Something seems too good about this day. I'm sure someone's going to ruin it.
Tak. Ja ci zrujnuję.
Mówiłem ci, żebyś dał mi spokój. Samborze, muszę się dowiedzieć, gdzie mieszka Kestrel. Rozumiem. I chcesz się tego dowiedzieć już teraz. Tak. Bo sprawa jest pilna i niecierpiąca zwłoki. Tak. Doskonale, czyli cała przewaga po mojej stronie. Mam dla ciebie zadanie do wykonania. No coś ty, poważnie chcesz mnie wykorzystać w taki sposób? Zgadza się. Kawał gnidy z ciebie, Samborze. Mam się rozpłakać? Nie, ale możesz zdechnąć zamiast tego. I jak wtedy odnajdziesz Kestrel? Cholera, czego chcesz? Potrzebuję, abyś pozyskał dla mnie pewne przedmioty. Jakie? Buraki, cebule, kapusty i marchewki. Żartujesz sobie. Chcesz, żebym robił ci zakupy? I to w momencie, w którym historia staje się taka ciekawa? Będę z tobą całkowicie szczery, chłopcze. Mam to w dupie. Przynieś mi jedzenie, a zdobędziesz swoją cenną informację. Nie, no to jest po prostu jakaś kiepska narracja. Nic na to nie poradzisz. Może to miało być zabawne, albo sprytne, albo cyniczne, albo cholera wie jakie. Nie ma żadnej innej drogi, nie mam jakiegoś wyboru. Myślę, że sposób, w jaki pozyskujesz warzywa, jest jedynym wyborem, jaki masz. To zwykłe lenistwo. Przestań marudzić i zacznij wypychać tę zawartość. Nienawidzę tej sytuacji. No i idziemy do Tesco, nie? Zrobić zakupy. A, sorry, nie ma już Tesco. Carrefour też się powoli cichaczem wycofuje. No, no to idziemy do, nie wiem, Biedronki. Albo do jakiegoś innego płaza. Chociaż tam to lichy wybór jest. No. Dobra, lecimy, lecimy z zadaniem, bo e, przejdziemy się teraz może do e, Borowa. Nie, Baranicy. Do Baranicy. E, Baranicy, Branicy. W sumie do Baranicy pójdziemy, bo tam mamy pogadać z Norbertem, nie? Więc możemy zrobić zadanie od Norberta na ten, na eliksir komicznej potęgi.
Dobra. Ryś poszedł spać dziś. Dobra. Oskurujmy go. I tam kolejne dwa stoją. I to obok siebie. Musimy wybrać prawego czy lewego. Ale pamiętajmy, nieważne którego wybierzemy, obydwa będą smakować tak samo. Dobra, dostał lewy, prawy uciekł. O, i jeszcze tamten. O, ale żem spudłował. Normalnie sokole oko, nie? Dobra, wracamy na drogę. Myślę, że starczy nam mięsa na razie. Czy tu jakiś wózek jest? Chyba tego wózka już, już mieliśmy okazję spotkać. Zaraz się o tym przekonam. Tak, widzę, że tutaj pusto jest, nawet paczka jest pusta, więc ten wózek został przez nas ogarnięty. Dobra, wybieramy prawą ścieżkę. Liska. Jest, leży. Dobra, nic w zasięgu wzroku. To idziemy. No już zabudowania widać, więc dobrze jest. O, już na nas dzwonią.
Dobra, sobie tylko tutaj zmienię. O, historia Sambora. Też osiemnaście lat. Będziemy pełnoletni, jak, jak to zadanie się przeterminuje. A tu tylko jedna osoba? Wiek dwadzieścia. Bogufala. O, kurczaki. Bogufala.
How can I help you?
Eee, pogawędka. Coś o swoich umiejętnościach. Lubię prostą, ciężką pracę, ponieważ poprawia mi krążenie krwi i wzmacnia mięśnie. Gdy zajdzie potrzeba, mogę pracować nawet gołymi rękami. Super. A coś trudności?
You are not a good person. You know that, right?
Eee,
Good people don't end up here.
dobra. Dobra, super. Zapraszam cię. Świetnie, do zobaczenia na miejscu. I czekajcie sobie tutaj panią ej, zarządzanie, domy, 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 ten dom, ten dom, ten dom, Bogufala, proszę bardzo. I e, panią do drewutni, proszę bardzo, od razu jej e, przypiszemy miejsce, ten miejsce, gdzie ma pracować i zadania, które ma wykonywać. Planowanie sezonowe? Nie, ca na cały rok, a co? Kłoda, oczywiście patyki, drewno opałowe, a deski to sami na razie będziemy robić. Dobra, i myślę, że te zadanka i ja bym tak kłód dał dziesięć na dzień. czterdzieści, dobra, dwanaście kłód. Drewno, e, drewna opałowego. O, nie ma kłód. Dobra, to na razie się wstrzymamy. E, patyków dajmy. Dobra, niech będzie pięćdziesiąt. Chyba że nie, poczekajcie. Tutaj dajmy czterdzieści pięć. Tutaj dajmy pięćdziesiąt. I kłód, no na razie brak zasobów.
pięćdziesiąt, dobra, czterdzieści, dobra, czterdzieści, trzynaście, zero dwa, czterdzieści osiem, zero dwa i dziewięć, dziewięć na kłod, na drewno opałowe. Myślę, że to będzie yy, dobre rozwiązanie, przynajmniej na razie tak sądzę. Później zawsze można zmienić, nie? I teraz tak, Norbert. Czołem, przyjacielu! Witaj! Przybyłem w sprawie eliksiru kosmicznej potęgi. Że co takiego? Hmm, eliksir... Fenena mówiła, że już o tym rozmawialiście. No tak, ten eliksir. Nigdy nie myślałem, żeby ktoś tak nazywał lekarstwo na potencję. Czekaj, mówiąc potencję masz na myśli... Nazwijmy to płynnym rusztowaniem dla twojej męskości. Aha, rozumiem. Co potrzebujesz zatem, aby ją uwarzyć? Na szczęście recepta jest dosyć prosta. Potrzebuję dziesięciu mniszków lekarskich, pięć stokrotek, trzy osły, <laughs> trzy osty, przepraszam. Z... Szkoda, szkoda osłów, nie? No. I jedną porcję sekretnego składnika. E, zioła możesz pozbierać sam lub kupić się u mnie. A ten sekretny składnik? To po prostu moje eleganckie określenie gnoju. Będę potrzebował świeżego kawałka, najchętniej coś wysoko, wysokogatunkowego. Och, nigdy nie kupuję gnoju kiepskiej jakości. Nie jestem barbarzyńcą. Kiedy wszystko zdobędziesz, wróć, a ja przygotuję dla ciebie eliksir, bez dodatkowej opłaty. My, mężczyźni, musimy się wspierać w takich momentach, jak ten. Dobrze powiedziane. Na szczęście to nie dla nas. My nie potrzebujemy e, rusztowania. Nasz konar płonie. E, mniszek lekarski, stokrotka, oset i gnój. Gnój. Mamy, mamy nawóz, dobra. Mm, to wiecie co? Idziemy do domu. Mamy to wszystko w, w tym, w magazynie. No może oprócz gnoju, tak? O. Ale mniszek, mniszek lekarski, stokrotka, oset to nam e, nasza przyszła e, uparta e, kobieta, która się z nami droczy, zbiera. Ona mówi raz tak, raz tak.
No, ale pamiętajcie, tym bardziej będzie, yy, będzie nasza, jak ją zdobędziemy. A tam kto Boguchwała idzie? No niech idzie. Bogu, Bogu fala, a nie Bogu chwała. No. Trzeba umieć czytać literki i składać. Ja wiem, że człowiek chodził do szkoły trzydzieści lat temu. Chociaż nie no, przesadziłem. Hmm. No ale dwadzieścia pięć to na pewno. E, dobra, czekajcie. E, mniszek lekarski dychę. Mniszek lekarski dycha. Dobra. Mniszek lekarski dycha. Poczekajcie, co tam dalej było? Stokrotka pięć, oset trzy. Stokrotka pięć, oset trzy. Stokrotka pięć, oset trzy. Oset trzy. Stokrotka pięć. Stokrotka pięć. Czy mamy stokrotkę? Nie, no mamy stokrotkę. Stokrotka pięć. cztery, pięć. I dobra, czyli gnój potrzebujemy. To, to zostaje, to zostaje, to zostaje. I to by było na tyle, co zostaje. To pójdziemy w tą stronę. Zostawimy trochę żarcia.
Żeby nie było japy darcia. I tak, chlebek zostawimy. Mięso zostawimy. Wino gruszkowe zostawimy. Wiśnie zostawimy. I to by było na tyle, co zostawimy. Wracamy. Czekaj, tylko się w drzwi zmieszczę, bo przytyłem chyba ostatnio, czy coś. Czekajcie, zjedzmy, bo głodek nam doskwiera. Jeszcze tylko z rzeczki sobie zasiorbniemy. Z rzeczki sobie zasiorbniemy, a co tam? Wracamy do Norberta. Niech tam uważy, a w sumie jeszcze ten gnój mamy kupić. To u tej, u hodowcy owiec, nie? Sobie kupimy. Mam nadzieję, że będzie wystarczająco koszerny dla Norberta. Bo jak nie, to mu klocka na progu postawimy. Niech się martwi. Chociaż nie, no szkoda chłopa. Poślizgnie się łbem, przywali w próg i będzie po chłopie. I później kto nam e, ten wiagrę z, zrobi, wpłynie. Przecież konar musi płonąć, nie? Inaczej nie byłby konarem. Gdzie ty, Norbert, idziesz?
I think my hairline is receding.
My mouth's dry.
Norbert.
Hello there.
A nie, czekajcie. Sorry.
Goodbye.
Jeszcze nie. Jeszcze nie. Najpierw do Aliny. Alina, stój.
Hello, traveler. Best goods in the realm.
Pokaż mi. Nie no, gnój. Dobra. Jeden. Bywaj.
Goodbye.
I teraz mamy wszystko. dziesięć, pięć, trzy, jeden. Super. Normalnie odliczanie. Dobrze, mam wszystkie składniki. Wyśmienicie, pozwól mi zatem rozpocząć proces ważenia. Odrobina tego, trochę tamtego. O, naprawdę przyniosłeś dobre łajno. Pomieszaj w lewo, pomieszaj w prawo. Szczypta tego czegoś, nieważne ile tego drugiego. Gotowe.
Winter is coming.
Wspaniale, bardzo dziękuję za pomoc. Do usług. Tylko przekaż klientowi, aby pił ją trzy razy dziennie i powinien być zadowolony. Przekażę, trzymaj się. Hmm, ma to jeszcze pić?
I'm parched.
Oszalał. No dobra, ma, masz się... Nie masz się. Kurde, co my zrobiliśmy z, z tym, z bidonem? No nic. Do rzeki musisz wytrzymać. Nie ma innej możliwości. No dobra, my sobie już tutaj wrócimy do naszej chaty. Po drodze się z rzeki napijemy. Mam nadzieję, że...
I'm dying of thirst.
Mam nadzieję, że e, no dying of thirst. E, nie, nie umrze nam pierwszy, zanim do, dotrze, zanim przed nami, zanim dotrzemy do rzeki, bo to byłby wstyd i obciach i hańba dla dolinowego narodu. No, także jak się podobało, to łapka w górę, yy, łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do Was.
I'm parched.
Ja zapraszam na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!